Jeziory, Rychwałd, Ślęzaki, Piątkowo, Gdynia już przedstawiałem, Limanowa, Podobin, Szlachtowa, Pietrzykowice, oczywiście miejscowi, a więc szkoła numer jeden w Wadowicach, numer dwa, numer trzy, jest li sztandar Liceum Ogólnokształcącego.
To było oczywiste, że jest to książka, która przyczyni się do poznania historii naszego miasta, a przede wszystkim ten okres międzywojenny, te, te Wadowice Karola Wojtyły, no staną się dla nas bardziej, bardziej znane i to opisane w sposób no, naukowy, naukowy. Nie jest to beletrystyka, tylko to jest naprawdę praca naukowa, która wszystkie informacje w tej książce zawarte są prawdziwe, są sprawdzone, że ta książka pozwoli nam jeszcze bardziej zrozumieć ten fenomen.
Jestem przekonana,